Czy wrócić do Polski z zagranicy? Wczoraj zrobiłem film, w którym tłumaczę, czy dalej się opłaca kupić 10 nieruchomości w Polsce ze sprzedaży na przykład jednego domu w Londynie, bo fakt jest faktem, że jeżeli sprzedamy za 500 tysięcy funtów dom w Londynie lub w Wielkiej Brytanii, no to istniała bardzo duża taka możliwość kupienia w Polsce jeszcze kilkanaście lat temu 10, a nawet 15, no w wielu przypadkach 20 małych kawalerek. No taka była rzeczywistość w zależności od miasta. I pokazałem wczoraj, że jeszcze są jakieś możliwości, powiedzmy w Gdyni. Są możliwości, da się sprzedać, da się z tego coś tam wyciągnąć, można za to żyć jeszcze jakoś na Majorce, ale znowuż zostałem źle zrozumiany. Jedno jest jeszcze jakaś możliwość zakupienia 10 mieszkań w Gdyni ze sprzedaży nieruchomości w Wielkiej Brytanii i wyprowadzka na Majorkę, a druga rzecz, powrót do Polski. Bo Polacy dalej, szanowni państwo, się pytają, czy opłaca się wracać z Polski do Polski. Inwestowanie, a powrót do Polski to jest jedna rzecz i druga. No to są dwie różne rzeczy, szanowni państwo. Wiecie, ja bardzo dużo spędziłem czasu na pokazywanie, jak się opłacało inwestować w Gdańsku. I szanowni państwo, to się opłacało wtedy w 2015, 16, 17 roku, 18 jeszcze i to się jakoś tam opłacało. Z tego naprawdę teraz, bo ci ludzie mogą ciągnąć duży hajs, ale mówię wprost, szanowni państwo, ja to powtarzam jeszcze raz, ja nikogo nie namawiam do przyjazdu do Gdańska i do życia tutaj, czy tam do jakiegoś Sopotu, bo taka jest rzeczywistość, że to jest naprawdę, tutaj sytuacja jest bardzo zła. Tu jest bardzo zła sytuacja społeczna, bardzo zła sytuacja ekonomiczna, szanowni państwo. Generalnie no, większość rzeczy tutaj jest po prostu skorumpowana. Tu jest taki problem, że tu jest bardzo wielka korupcja i kumoterstwo. Mówmy sobie wprost. Gdańsk, Sopot, szanowni, to jest jedna wielka korupcja i kumoterstwo, szanowni państwo. Taka jest prawda o tym mieście i o to, co to było, nie było, to skala w ostatnich latach tego kumoterstwa, tego zakłamania. Tutaj generalnie, szanowni państwo, jeżeli tutaj urzędnik urzędnika zna, policjant policjanta, prokurator prokuratora i oni wszyscy się zmawiają generalnie, to tak to wygląda, szanowni państwo, oni się wszyscy zmawiają Tak to wygląda i no mówię, no tutaj no mówię wprost, to jest strasznie takie skorumpowane miejsce. No dlatego ja bym nikogo nie namawiał tutaj przyjeżdżać. No mówię wprost, no przecież Polska jest jednym z najbardziej skorumpowanych krajów w Europie. No z tych największych jesteśmy najbardziej skorumpowani. Ja wiem, że Ukraina to już jest jakiś totalny afrykański bantustan korupcyjny, był i jest i będzie. Rosja też, to tam się nie ma co porównywać, ale z tych krajów jakichś takich w miarę nowoczesnych czy aspirujących, no to Polska jest skrajnie skorumpowana, jesteśmy bardziej skorumpowani niż Włosi, jesteśmy bardziej skorumpowani niż Hiszpanie, znaczy jesteśmy znacznie bardziej skorumpowani niż Hiszpanie, no i jesteśmy skorumpowani mocniej niż Włosi, a to się mówi, że we Włoszech jest jakaś mafia. No szanowni państwo, ja mówię wprost, no to jedna rzecz było zarobić sobie pieniądze w Gdyni czy Sopocie, a druga tutaj w ogóle mieszkać z rodziną. No ja bym tu nie wracał. Ja wiem, że w innych miejscach Polski sytuacja może nie wyglądać najlepiej. Przychodzą złe doniesienia, szanowni państwo, na temat tego, że no niestety do Polski wkroczył fentanyl. Szanowni państwo, będziemy mieli żywe trupy. Fentanyl wkroczył, w Gdańsku widziałem już jednego żywego trupa, wróciły, mówię, że powoli pełzają do Polski lata 90. Lata 90. przychodzi skrajna bieda. Szanowni państwo, teraz troszeczkę zelżała szybkość inflacyjna. To prawda, ale nie wiemy, jak dalej będzie, ze względu na to, że Donald Tusk dalej będzie kontynuował proces niszczenia pieniądza. Przejmie pałeczkę po Morawieckim, przejął pałeczkę po Morawieckim, Morawiecki niszczył polską złotówkę, Tusk niszczył polską złotówkę wcześniej, przyszedł Morawiecki, dalej ją niszczy i przyszedł Tusk i dalej będzie niszczył polską złotówkę. Więc ja nie mówię, że gdzieś w jakichś innych miastach jest może lepiej, czy w Krakowie, czy nie wiem, w Poznaniu, czy we Wrocławiu, może jest jeszcze gorzej, może jest lepiej. Wiem jedno, że naprawdę w Polsce jest, szanowni państwo, nieciekawie i naprawdę, wiecie, ja wiem, że ja napisałem setki tych artykułów i to się opłacało, dużo ludzi zyskało i tak dalej, no ale co innego jest rok 2015, gdzie było można zarobić w tym okienku ośmioletnim, prawda, a drugie jest rok 2024, że, szanowni państwo, jest totalne zbydlęcenie, korupcja, kumoterstwo, instytucje państwa polskiego to są atrapy z kartonu, niedziałające, kpią z ciebie, wyśmiewają się. Tutaj to, szanowni państwo, nie ma znaczenia, czy ty masz prawdę, czy ty masz dowody, czy nie, to ważne, kogo znasz, szanowni państwo, i tyle. Taka jest rzeczywistość i tak samo jest z firmą. Jak ktoś mnie się pyta, czy założyć firmę w Gdańsku. Ale po co masz zakładać firmę w Gdańsku? Nie wiem po co, no przecież tutaj nic nie lata. Przecież do Gdańska nic nie lata. Z Gdańska głównie dolecisz do Mordoru w niewolę.
w niewolę do pracy w fabryce, nie wiem, do Londynu, czy tam do jakiejś tam, nie wiem, Holandii na plantacji pomidorów. No i tyle, no większość lotów z Gdańska są to loty do miejsc, gdzie pracują Polacy, jak wiecie, jakaś tam Holandia, tam Norwegia, gdzie tam pracują sobie. To nie są miejsca, w których żyją bogaci Polacy, bogaci przedsiębiorcy, ludzie wolni. Ludzie wolni sobie żyją, wiecie, w Hiszpanii, we Włoszech, ludzie wolni sobie żyją w Tajlandii, wiecie, ludzie wolni sobie żyją w fajnych, miłych, pięknych miejscach na Cyprze, na Malcie i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli chodzi o takie rzeczy, no to co, założysz tu firmę i znikąd nie dolecisz. No, żeby dolecieć do Gdańska, żeby zrobić biznes, no to co? No to ty tutaj musisz przylecieć, nie wiem, do Warszawy, potem z Warszawy przyjechać pociągiem i dopiero jesteś, tak? A zresztą mówię, no sądownictwo, gdańskie sądownictwo to jest, szanowni państwo, kpina, tak? W ogóle ta cała prokuratura, to wszystko jest skumocone, to wszystko ze sobą gada, to wszystko, żeby cię wykręcić. No taka jest rzeczywistość tutaj, no to po prostu Polska to korupcja, no i tyle, no. No i tyle, szanowni. Polska to korupcja, cóż mam tu powiedzieć? To Polska w statystykach jest najbardziej skorumpowanym. No i ja teraz, wiecie, w wieku 40 lat, ja to widzę, co to jest. Szanowni państwo, po prostu nie. Ja nie wiem, czy są miejsca w Polsce jakieś takie, gdzie to jakoś działa lepiej, czy też zostało to tak zniszczone w ostatnich latach. No generalnie nigdy nie było dobrze pod tym kątem. Nigdy nie było pod tym kątem dobrze, ale, szanowni państwo, no niestety, tutaj widzicie, jak nie jesteś w tej skumoconej klice, tych wszystkich, wiecie, urzędasów, tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, wiecie, i tu i nie jesteś, wiesz, intrygantem jakimś takim, no to to jest ciężko, prawda? To jest ciężko, bo no to tutaj, tu nie ma znaczenia, jakie ty masz. Tutaj, szanowni państwo, to jest no, po prostu społeczeństwo skorumpowane. No mówmy sobie wprost, polskie społeczeństwo to społeczeństwo skorumpowane, a emanacją tej korupcji, tego kumoterstwa oczywiście jest Gdańsk. Szanowni państwo, no to jest kolebka PO, prawda, Platformy Obywatelskiej. A to jest, szanowni państwo, władza, która rządzi w Polsce od 30 lat na zmianę z PiS-em, no to i oni tą korupcję tworzą, to oni tej korupcji nie usuwają, to oni tworzą skorumpowane państwo, tak? Więc z jednej strony mamy korupcjogenny twór, szanowni państwo, mamy twór, który tworzy z Polski korupcję, PO, prawda? No bo to oni nie stopują tej korupcji, to za ich rządów jest ta korupcja i z drugiej strony mamy PiS gdzie indziej.
No i cóż ja mam powiedzieć, prawda? Ja bym chciał, żeby było, wiecie, jak w innych krajach, że nie ma tej korupcji. No tak po prostu jest. Są takie fakty, że Polska ma 3 razy mniejsze PKB od Finów, 4 razy mniejsze od Szwedów i 5 razy mniejsze PKB od Norwegów, czy tam 6 razy mniejsze PKB. No ale też jest faktem, że mamy prawie największą korupcję w całej Europie. No nie wiem, Bułgarzy mają może większą, Rumuni, nie wiem, ale to są mniejsze ludnościowo kraje. No my jesteśmy krajem 40 milionów, a teraz ta korupcja będzie postępować. Mówmy sobie wprost, to ja, wiecie, ja jestem daleki od jakichś dzielenia ludzi i takich tak dalej, ale mówmy sobie wprost, do Gdańska przyjechało 50 tysięcy ludzi, którzy przyjechali z kraju o zarysie kraju afrykańskiego, no jeżeli chodzi o korupcję. Ukraina jest skorumpowana, była skorumpowana bardziej niż połowa, i dzisiaj pewnie też jest, bardziej niż połowa afrykańskich krajów. No, <laughs> mamy kraj afrykański w Europie, Ukraina. Ukraina 30 lat temu, szanowni państwo, miała większe PKB na mieszkańca niż Polska. Elektrownie atomowe, 2 razy większy kraj, to, nawet produkowali ten swój samolot wielki. No i skończyli tak, że dzisiaj mają 10 razy mniejsze PKB i to nie jest tylko związane z tą Rosją i tak dalej. Taka jest prawda, tylko że tam korupcja, no to nikt o taki kraj nie chce dbać, no to skorumpowany jest, no to upadł, tak? I w Polsce jest w danym momencie podobnie. No i przyjechało do Gdańska, do Trójmiasta chyba, ja nie wiem, jest 100 tysięcy Ukraińców. Ja przepraszam tych Ukraińców, ja nie chcę, żebyście wy się na mnie obrażali, bo pewnie nie jeden Ukrainiec mnie tu słucha, no ale wiecie skąd przyjechaliście. Przyjechaliście z bagna korupcyjnego. I nie mówię, że wszyscy, i znaczna część Ukraińców będzie przenosić tą korupcję tu do Polski, te zachowania korupcyjne. Te zachowania korupcyjne, a ci, co się będą dalej dają korumpować, będą się korumpować, a Polacy, uczciwi Polacy nie będą korumpować, więc naród polski, na przykład w Trójmieście, w Gdańsku, zostanie zepchnięty do drugorzędnego narodu. No bo Polska zapada się, no taka jest prawda, szanowni państwo, Trójmiasto jest tego emanacją. Szanowni państwo, tutaj nie ma, wiecie, jakiejś sprawiedliwości, moralności, etyki. Ja nie wiem, czy w ogóle ci ludzie w ogóle wiedzą, co to jest moralność, etyka i tak dalej. Ja nie wiem, czy oni w ogóle wiedzą coś takiego, coś takiego istnieje, prawda? Ja nie wiem, czy coś takiego istnieje, nie? Wiecie, no tak to właśnie wygląda. I tyle. Więc wiecie, jedna rzecz jest kupić 10 tanich mieszkań w Gdyni. Jedna, powtarzam jeszcze raz, jedna rzecz jest robić biznes, a druga jest rzecz, wiecie, jedna, o tak, powiem tak, jedna rzecz jest robić biznes na oczyszczalniach ścieku, ścieków, tak? Czy możesz mieć fabryki produkujące oczyszczalnię ścieków, lub może oczyszczalnia ścieków należeć do ciebie, ale druga jest na oczyszczalni ścieków mieszkać, no. No, możesz mieć przetwórnię śmieci, szanowni państwo, ale druga, no nie będziesz mieszkać w tej przetwórni śmieci, prawda? Jedna rzecz jest robić biznes, a druga rzecz jest, szanowni państwo, skazywać się na jakieś takie nie wiadomo co, prawda? Że to wszystko po prostu oszalało i tego się nie odetnie, jeżeli się nie odetnie, szanowni państwo, bo no, sądy nie działają, kpią. Tutaj jest taka pogarda. Ja wiem, że w innych miastach, miasteczkach pewnie jest jeszcze gorzej, no i dlatego one się wyludnią, dlatego one upadają. Dlatego to tak wygląda, bo jest korupcja, złodziejstwo, brak sprawiedliwości w Polsce. No i dlatego to wszystko się wyludnia, prawda? Przecież to się Polacy Polaków korumpują, szanowni państwo. A teraz do Polski przyjechało 3 miliony ludzi, którzy ja nie wiem, czy oni rozróżniają korupcję od niekorupcji. <laughs> Ja tego nie wiem. Ja nie wiem, czy Ukrainiec wie, że wielu Polaków nie rozumie tego, czym jest korupcja. Wielu Polaków nie wie, czym jest korupcja. Wielu Polaków nie rozumie, czym jest kumoterstwo, brak etyki i moralności. Oni po prostu tego nie rozumieją. <laughs> Oni myślą, że pójdą, wiecie, w niedzielę do domku tam, do przebierańca, przebieraniec tam zapuka 3 razy, od poniedziałku mogą z powrotem być skorumpowani i zakłamani i prowadzić intrygi i wichrzycielstwa. No to jest tego rodzaju rzecz. No taka jest rzeczywistość, szanowni państwo, no. Taka jest rzeczywistość. No, szanowni państwo, tak to działa, takie jest nasze społeczeństwo w danym momencie. No, ja mam nadzieję, ja bym chciał, żeby to się zmieniło, ale ja tego po prostu nie widzę. Szanowni państwo, nie widzę, nie widzę i widzimy to, co się dzieje. Szanowni państwo, tu mówili, że zamkną TVP, no to TVP wykorzystują na swoją modłę. Mówili, że nie będzie wydawania publicznych pieniędzy, rozdają pieniądze jakimś różnym dziwolągom. Szanowni państwo, jakimś przebierańcom rozdaje PO pieniądze, miliardy rozdają, będą rozdawali bankom zagranicznym, zagranicznym deweloperom, a nie szpitale. Chile, NFZ w Gdańsku to jest tragedia. I w Sopocie. To jest tragedia, szanowni państwo. I nie masz się gdzie poskarżyć. Przecież <laughs> to jest, szanowni państwo, naprawdę, my żeśmy doszli do rozwiązania, gdzie Polak nie ma się komu poskarżyć. Nie ma gdzie. Do sądu nie pójdziesz, to cię wyśmieją. Nawet jak masz, to cię wyśmieją po prostu, rozumiecie? To nie ma instytucji, które mają ci pomagać. One tylko są tam po to, żeby być katalizatorem twoich, nie wiem, nerwów jakichś. To naprawdę wszystko nie działa. Szanowni Państwo, to totalnie po prostu Polska nie działa i nie będzie działać. Będzie się rozpadać ze względu na to, że Polska po prostu została zamieniona w dojną krowę kilkuset tysięcy polityków i kilkuset tysięcy urzędników i kilku tam dziesiąt tysięcy przedsiębiorców małych z nimi współpracujących. Nie mówię, że wszystkich, Tu nie każdy niech się nie obraża. No i tak to wygląda i to będzie wysysana ta Polska, wysysana, aż się rozpadnie, bo się rozpada. Dlaczego Polska się wyludnia? Ja ostatnio z jedną urzędniczką mówię, przecież, proszę panią, Polska to jest do góry nogami irytujący absurd. Ona wcale nie. Mówię, jak nie, proszę panią? No to jeżeli nie jest irytujący absurd, no to dlaczego z tego absurdu 5 milionów Polaków wyjechało? Bo chcieli. <laughs> Bo chcieli. <laughs> Mówię, proszę panią, ona do mnie mówi tak i albo gadam z taką jedną i ona mówi, i ona do mnie, to jak się panu nie podoba, to niech pan wyjedzie. Ja mówię, pani mi się nie podoba, że pani siedzisz tu za moje pieniądze, to pani może niech wyjedzie, albo w maju. Słuchajcie, no setki tysięcy urzędników uważa w danym momencie, setki tysięcy urzędników, budżetówki czy miliony tych ludzi uważa, że ja, ty i ty i ty mamy iść zdychać za ukraińskich oligarchów i zagraniczne korporacje. A ja wtedy mówię, a ja nie chcę za ciebie zdychać i za zagraniczne korporacje. On mówi, musisz, bo tak zawsze było. <laughs> Zawsze, no tacy to... Ja mówię, wiesz co, to zróbmy tak, ty se zdechnij za siebie, a ja sobie będę żył, nie? A ja, bo ja chcę żyć, bo ja lubię, bo ja kocham żyć. Ty se zdechnij za siebie, jak chcesz, możesz nawet zdechnąć za ukraińskich oligarchów i zagraniczne korporacje. Ty, ale nie nakazuj mi zdychać, więc dlatego ja jestem, szanowni państwo, w Polsce w danym momencie mamy 5 milionów urzędników i nam się mówi, którzy normalnie nigdy nie uciekną z tego kraju, bo oni nic innego nie umieją, nie znają języków, nic nie umieją i tak dalej. No dzisiaj mamy najnowszego urzędnika, szanowni państwo, w Rzeczypospolitej. Następnego urzędnika mamy syna Donalda Tuska. Akurat się w marszałkowskim urzędzie zatrudnił. No tak, prawda, tak, szanowni państwo. I ja mówię, mamy w Polsce 5 milionów, szanowni państwo, urzędników, a się przedsiębiorców, rolników, pracowników niszczy i powołuje do wojska w kamasze, żeby do karaluchów poszli i żeby się zarazili jakimś, nie wiem, syfem. To do czego jest te 5 milionów urzędników, którzy sobie przychodzą na emeryturę w wieku 45-50 lat? Ich se weźcie do wojska, przecież to oni jedzą za nasze, niszczą nos za nasze, to niech nas teraz bronią za nasze i tyle przecież, no taka jest rzeczywistość, szanowni państwo, no taka jest rzeczywistość w danym momencie, tak, więc mówię, jedna jest rzecz inwestować, druga rzecz w ogóle tu w Polsce mieszkać w danym momencie, a Gdańska to już w ogóle nikomu nie polecam, no wiecie, ja nie mogę tego powiedzieć o Krakowie, czy ja nie mogę tego powiedzieć, wiecie, nie wiem, o Poznaniu, że no na pewno tam nie przyjeżdżaj, bo ja wiem jak to, ale wiem o Trójmieście, no nie przyjechałbym tu, nie chciałbym tu rodziny wychowywać, w życiu bym nie chciał, gdybym gdzieś tam mieszkał, miał inne możliwości i tak dalej, no nie wychowywałbym tu swojej rodziny, nie chciałbym mieszkać, nie wiem, w centrum Gdańska i wychowywać tam swoje rodziny, czy też, nie wiem, w centrum Sopotu i wychowywać tam, przecież to bez sensu, to tak samo jest absurdem, nie wiem, żyć w centrum Manchesteru, wychowywać swoją rodzinę, czy tam w centrum jakiegoś innego takiego rozbójniczego, wiecie, miasta kryminogennego, prawda? Bo Manchester jest jednym z najbardziej kryminogennych miast w Europie według statystyk generalnie, prawda? Kto by chciał w takim mieście wychowywać rodzinę, nie? No ale widzicie, ale tutaj nawet nie chodzi o kryminogenność, tylko tu po prostu nic nie działa. Tu po prostu nic nie działa. Tu po prostu, szanowni państwo, znaczy się to tak działa, jak działa, no ale jak się zaczną problemy, no to nawet nie masz... Tutaj, mówię wam, Polska to jest taki... Tu ta struktura tej niesprawiedliwości, tego czegoś jest jak taki jakiś XVIII-wieczny, jak XVIII-mentalna wieczna kreatura taka, która myśli, że cię kijem może walić po ryju, bo ktoś im dał na to dozwolenia. To są te urzędy, to wszystko ci tutaj ludzie, oni myślą, to jest tak, oni myślą, że mogą cię poniżać, myślą, że a jak ty im tutaj wygarniesz, to są obrażeni. To są tacy ludzie, szanowni państwo, tutaj naprawdę, ale to się nie zmieni, bo oni tak są w tym wszystkim zuchwali, że to jest... Ja nie mówię, że gdzieś tam indziej może jest inaczej. Wiecie, nie ma krajów doskonałych, ale to, co się stało w ostatnich latach, brak sprawiedliwości i tak dalej, to naprawdę nie ma sensu, a dodatkowo to będzie się pogarszać, ponieważ Dulkiewicz razem z tym z Sopotu wpuścili i razem z tym z Gdyni wpuścili do Trójmiasta 100 tysięcy ludzi. Ja nic nie mówię, no to ludzie muszą uciekać przed, wiecie, dzieci, trzeba pomagać ludziom i tak, ja nikogo nigdzie nie wysyłam, trzeba pomagać i tak dalej, ale jedna jest rzecz pomagać, a druga jest rzecz pomagając niszczyć swój kraj, bo się pomaga źle, prawda, nierównomiernie, prawda, i w tym momencie mamy w Trójmieście 100 tysięcy ludzi, którzy nie wiem, czy są w stanie odróżnić korupcję od niekorupcji, patriotyzm od faszyzmu. Bo ja rozmawiałem z kilkoma Ukraińcami i ja widzę, że oni chyba nie są w stanie odróżnić patriotyzmu od głupoty i faszyzmu. Naprawdę. I to nie jest, że to jest, ja to mówię, żeby kogoś obrazić. Nie, ja nie mówię, żeby kogoś obrazić. Szanowni Państwo, z takim jednym gadam, on mówi, no trzeba bronić swojej ojczyzny. Ja mówię, jakiej ojczyzny? Przecież wy tam nie bronicie ojczyzny, tylko ukraińskich oligarchów i interesu imperiów i tak dalej. On mówi, nie, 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 nie. Ja mówię, co? On mówi, ja mówię, przecież to kpina, prawda? On mówi, nie no, a wy nie broniliście na Westerplatte. Ja mówię, nie, nie broniliśmy na Westerplatte, na Westerplatte nie broniliśmy naszej ojczyzny, tylko broniliśmy mocarstwowości Wielkiej Brytanii i Francji, bo żeśmy frajerzy, jak frajerzy się zgodzili na to, że oni nam niby pomogą, a nam nie pomogli. Cała Europa przyłączyła się do Niemców, a my nie. To nie broniliśmy <laughs> Polski wtedy, tylko Polskę niszczyliśmy.
Prawda? A wy dzisiaj nie bronicie Ukrainy, tylko mocarstwowości tych, którzy tam chcą być mocarstwowi, prawda? I to nie jest Polska przede wszystkim. I ten, a on mówi, nie, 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 no trzeba chrzeć. To ja mówię, to co? Ty uważasz, że ja powinienem ginąć za ukraińskich oligarchów i zagraniczne korporacje w Polsce? No tak, do ojczyzny trzeba. I on nie rozumie ojczyzna, a oligarcha, a ojczyzna, a zagraniczna korporacja. A mówię, no jeżeli ty chłopie, przepraszam, to co ty tutaj robisz? Ja cię nie wyrzucam, nie? Ale co ty tutaj robisz? Jesteś młody, masz ręce, nogi, to co ty tutaj robisz, gdy twoi bracia, twoi kuzyni zdychają w tych wołyńskich rowach? Mówię, co ty tu robisz wtedy? Ja cię nie wyrzucam, ale co ty tu robisz? Co ty tu siejesz za defetyzm do niego? Defetyzm, że nie ma, że w Polsce nie może być pokoju, że w Polsce musi... Mamy w Polsce, szanowni państwo, żeśmy wpuścili do skorumpowanego kraju kilka milionów skrajnie skorumpowanych ludzi, nie odróżniających patriotyzmu od faszyzmu, szanowni państwo. Już go nie chciałem naprawdę pytać o banderyzm, bo bym się jeszcze spytał, a może zbrodniarze to nie zbrodniarze jeszcze. Może tak być. No naprawdę, szanowni państwo, to, co się dzieje w danym momencie w Polsce, to jest tragedia. To jest tragedia. To jest tragedia. I tutaj ja, wiecie, ja nie chcę, żeby do Ukraińców robić przytyków jakikolwiek czy tak dalej, ale no zrozummy to. Ukraińcy mają taki problem, że Ukraina to jest totalny upadek państwowości od 30 czy tam 40 lat. No halo. Ukraina miała większe PKB od Polski 40 lat temu. A my teraz mamy 10 razy większe PKB, czy tam 15 razy większe PKB niż oni. Ale mają żyźniejszy kraj, 2 razy większy kraj, mieli atomice, elektrownie atomowe i tak dalej. Lepszy dostęp do lepszego morza, bo do ciepłego w miarę, prawda? <laughs> I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest rozpad, nie? I to jest rozpad, szanowni państwo. I Polacy tu nie będą przyjeżdżać. Jedna jest rzecz tu, wiecie, jak zarobić, a druga tu przyjeżdżać i sobie tu produkować życie. Bo pamiętaj, że twoje dzieci wtedy będą musieli w jeszcze większym gównie niż które jest dzisiaj się wychowywać, bo tu powstaje gówno, tu powstaje feudalny, pańszczyźniany, totalny kołchoz, szanowni państwo. Taka jest rzeczywistość, taka jest rzeczywistość. Gdzie masz mieszkania droższe 15 czy 20 razy niż w Hiszpanii, nie? Taka jest rzeczywistość w danym momencie. No teraz jest miło, wiosenka, <laughs> fajnie się zrobiło. Będzie cieplutko, choć jest po 0 stopni, już jest bardzo, bardzo zimno. Jest znowuż bardzo zimno, prawda? 0 stopni jest w Polsce znowu od dni i następne dni będzie 0 stopni. <laughs> Wiecie, takie globalne ocieplenie mamy, tak? No, że jest zimno, że grzejniki muszą ciągle chodzić.
No a nam się wpaja, że mamy kominy zaklejać, nie? No to, szanowni państwo, naprawdę jak wejdzie teraz ta dyrektywa budowlana i tak dalej, jak my dalej będziemy się wypruwać, tak jak się wypruwamy, szanowni państwo, dla ukraińskich oligarchów i tak dalej, no to jest śmiech przecież. To jest śmiech, po prostu Polska zostanie rozparcelowana tak jak została rozparcelowana Ukraina. Bo Ukraina właśnie jest rozparcelowana. Była rozparcelowywana przez 30 lat, bo była skorumpowana, zoligarchizowana, prawda? Tak samo Polska jest w danym momencie skorumpowana, nie tak mocno jak Ukraina, ale jest skorumpowana, jest zoligarchizowana, plus do tego jest ten influence wielkich zagranicznych korporacji, z którymi zwykły Polak nie jest w stanie konkurować. Ale do tego, szanowni państwo, będziemy mieli teraz, mamy taki problem, no że mamy ludzi, którzy, no niestety, dalej żyją, nie wiem, w 1935 roku mentalnie. No ci ludzie mentalnie żyją w 1935 roku w czasach Bandery. Znaczna część z nich, nie? Jak ten koleś, który mi wmawiał, że mam zdychać, no ale mówię do niego, no to dlaczego ty, co ty tutaj robisz w takim razie, jak ty mówisz, że trzeba ojczyzny bronić? No co ty tutaj robisz w takim razie? No nie widzę, żebyś bronił ojczyzny, tylko piwko se kupujesz, nie? Mówię, no naprawdę to nie był przytyk do niego i tak dalej, ale nie wyrzucałem go nigdzie, ale mówię, chłopie, no ty, no to jeżeli ty tak mówisz, no to o co ci chodzi? No o co ci chodzi, kolego, no? Nigdzie cię nie wyrzucam, ale czemu tu siejesz taki defetyzm? Daj mi tego sens, daj mi to zrozumieć, co ty tu klepiesz. No i generalnie tak się dzieje, że no niestety mamy, szanowni państwo, w Polsce nie ma, jest bardzo mało prawdziwych mężczyzn, są, ostatnio widzę jakoś więcej, są, ale za mało, szanowni państwo. Jesteśmy kolonizowani, jesteśmy skolonizowani przez zagraniczne korporacje, Polacy wyjechali, będą wyjeżdżali, nie będą wracali, bo 5 milionów urzędników, szanowni państwo, zwalnia się, bo jest skorumpowany kraj z obrony ojczyzny i Polak pracujący, prowadzący biznes lachę wbije w takie przestępcze, skorumpowane, złodziejskie państewko, jakim jest Ukraina, przepraszam, jakim jest Polska, a jeden pies. A jeden pies teraz będzie, szanowni państwo, jeden pies, już ukraińscy oligarchowie w Polsce są. No, zaprosili. <laughs> Przecież ukraiński oligarcha nie różni się od ruskiego. No, szanowni państwo, ukraiński oligarcha tak samo powstał jak ruski. Nie różni się od ruskiego oligarchy. A media głównego nurtu się cieszą, że jakiś ukraiński oligarcha będzie nam, szanowni państwo, inwestował w panele słoneczne. Może ten ukraiński oligarcha niech zainwestuje w obronę swojego kraju. Niech może ten ukraiński oligarcha, przepraszam, nie wiem, może ja się nie znam. Może ja się nie znam, ale może niech ten ukraiński, szanowni państwo, oligarcha weźmie tego swojego kolegę, który tak chce bronić tej ojczyzny i może zamiast inwestować w Polsce w panele słoneczne, niech kupi czołgi od nas, albo niech kupi kraby w obronę swojego kraju.
Bo jak ja bym był na froncie, na Ukrainie i słyszał, że jakiś ukraiński oligarcha zamierza inwestować w Polsce, szanowni państwo, w panele słoneczne, żeby Polacy mieli tani prąd, a ja tam zaraz mi spadnie jakaś rakieta i może rozerwie mnie na pół, jak w dobrym... Jak będzie dobrze, może będę miał dwa pogrzeby, jeden w jednym miejscu, drugi w drugim. I słyszę, że ukraiński oligarcha zamiast inwestować w buty dla mnie, hełm i kamizelkę i w kraba, żebym ja zamiast siedzieć w rowie mógł 50 km dalej krabem sobie strzelać. Szanowni Państwo, naprawdę jest już, mamy taki marazm w danym momencie, dlatego ja mówię, wiecie, no inwestować jedno, no to może i dobrze, prawda, bo zyskasz, ale żyć tu? No to też se możesz jechać na Ukrainę i se też tam żyć. Jeden pies. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. I udostępnijcie to, bo to się nic nie zmieni. Jakie wy chcecie mieć życie dla naszych dzieci? Dla swoich wnuków, dla siebie. Dla naszego biznesu, dla naszych pieniędzy. I nie mówcie, że gardzicie pieniędzmi, bo za pieniądze to się kupuje wszystko. Jedzenie, ciuchy i leki.